Witam serdecznie, drodzy przyjaciele, siostry, bracia, wszyscy słuchacze Poławiaczy Bożych Pereł. Dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj podzielimy się na temat przebaczania bratu, siostrze. Kochani, e, jesteśmy tylko ludźmi w ciele, popełniamy błędy. Drodzy, widzimy te błędy na co dzień, razem w przebywaniu, w obcowaniu z sobą w zborach, ale Biblia, nasze wspaniałe słowo, też ma odpowiedź na takie przypadki, gdy czujemy się zakłopotani postępkiem brata, siostry, czy też kogoś drugiego, bliźniego po prostu w zborze. I właśnie czujemy się. I cóż mamy począć z takim oto dylematem, gdy zgrzeszy ktoś przeciwko nam, a później, później musimy razem jakoś obcować, musimy razem przebywać, bardzo często no, musimy współdziałać na tym polu naszego Pana Jezusa Chrystusa. No, czy da się w ogóle? To oczywiście, że się da, tylko no, muszą być poczynione pewne kroki z obu stron. Tej właśnie strony, która gdzieś tam postępek jakiś nieopatrzny poczyniła, i z naszej strony. Kochani, powinniśmy być zawsze gotowi do przebaczenia, bo to chodzi o nas w tej sytuacji. Nie możemy żyć jakimś nieprzebaczeniem, ponieważ to zamyka nam drogę do Boga. Musimy uwolnić się. Uwolnić, musimy zostać zwolnieni do Bożego działania, bo inaczej Duch Święty nie będzie po prostu mógł działać w naszym życiu. I drodzy, ja przeczytam teraz z Ewangelii Łukasza z siedemnastego rozdziału, z trzeci, czwarty, może piąty, czy i też szósty werset i taką już stricte rzecz, która rzeczywiście dotyka tego sprawa, sprawy przebaczenia. A więc siedemnasty rozdział od trzeciego do szóstego. Miejcie się na baczności. Jeśli by zgrzeszył twój brat, strofuj go, a jeśli się upamięta, odpuść mu. A jeśli by siedmiokroć na dzień zgrzeszył przeciwko tobie i siedmiokroć zwrócił się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, odpuść mu. I rzekli apostołowie do Pana, przydaj nam wiary. Koniec cytatu. Drodzy, Jezus Chrystus no, rozmawia z uczniami. Oni poddają mu te dylematy, on nieraz sam wybiega niejako naprzeciwko temu, co myślą, i teraz w tym momencie tutaj rozpatrują właśnie sprawę przebaczenia. Oni, Izraelici, nauczeni, że siedmiokroć trzeba by wybaczyć bratu, a Jezus, a Jezus podnosi im standardy, bo mówi, że nie tylko siedem razy, ale i siedemdziesiąt siedem razy należy przebaczyć, gdy zajdzie taka potrzeba. I drodzy, prywatne napomnienie powinno wystarczyć, ale, ale jeżeli nie, okaże się nieskuteczne, wówczas osoba, która stała się, której stała się krzywda, powinna wziąć ze sobą jednego lub dwóch świadków. Jeżeli winny nie będzie słuchał, wówczas trzeba sprawę przedstawić przed zborem. Nieposłuszeństwo wobec zboru powinno skończyć się ekskomuniką, czyli no po prostu skreśleniem, skreśleniem z listy członków zboru bardzo często, wykluczeniem z grona braci. To skrajne przypadki, ale niestety konieczne w niektórych sytuacjach, drodzy. No celem tego napomnienia i innych środków dyscyplinarnych to nie jest jakieś równanie rachunków, czy też poniżanie obra- obrażającego, ale przywrócenia go, przywrócenie go do społeczności z Panem i jego braćmi. I to zawsze chcemy czynić i zawsze jesteśmy otwarci. Uczniowie Jezusa Chrystusa powinni tacy być właśnie. I wszystkie napomnienia powinny być przekazywane w duchu miłości. Drodzy, staramy się tak robić i wiemy również, że w praktyce no nie zawsze jest możliwość dokładnie tak zrobić. No nie mamy sposobu, by osądzić tych ludzi, czy upamiętanie się obrażającego nas jest prawdziwe, jeżeli się upamięta. Dlatego Pan Jezus mówi, że jeśli by siedmiokroć zgrzeszył przeciwko tobie, to i siedmiokroć zwrócił się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, odpuść mu. No, w tak łaskawy sposób traktuje nasz Ojciec nas samych. Dlaczego mielibyśmy inaczej postępować z braćmi, z siostrami? Nieważne, ile razy zawiedziemy naszego Pana, ciągle mamy pewność, że jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy, oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Tak pisze w pierwszym liście Jana, pierwszym i dziewiątym wersecie, w pierwszym rozdziale, w dziewiątym wersecie, przepraszam. I drodzy, Myśl sama ta, że trzeba przebaczyć siedem razy każdego dnia, wydawała się apostołom bardzo trudna. Do tego stopnia, że zawołali do Jezusa, by przydał im wiary, by dał im więcej wiary. Apostołowie po prostu czuli się niewystarczająco wyposażeni w wiarę w porównaniu z tymi standardami, które wyznacza im Chrystus. Drodzy, my też czasami czujemy się zakłopotani, gdy ktoś nas dotknie, gdy ktoś nas obrazi. No i wiemy, wiemy, że bez Ducha Świętego jest bardzo trudno przebaczyć yy, tak po ludzku, drodzy. I wydawało się tym apostołom wówczas tam, że no, oni również nie będą w stanie okazać tak wiele łaski, tak więc prosili Pana, by przydał im więcej wiary. No i odpowiedź Pana wskazała na to, że problem polega nie na ilości wiary, ale na jakości tej wiary. Bo nie chodziło również o to, by mieli więcej wiary, ale by używali tej, którą mieli. I to nasza własna duma często i nadawanie sobie znaczenia większego jak w rzeczywistości, no przeszkadza nam w wybaczaniu naszym braciom. I tę dumę należy wykorzenić i wyrzucić, kochani. No często mamy problem, bo brak nam wiary rzeczywiście. Tam dalej piszę o, o wierze jak ziarko gorczycy, ale kochani, ja często również spotykam sytuację, gdzie osobiście jestem gdzieś tam potraktowany odpowiednio, być może sam też potraktuję kogoś jakoś tak, że powinienem przeprosić i przebaczyć. Ale drodzy, gdy mam dylemat, co zrobić, jeśli ktoś zawini przeciwko mnie, gdy już nie mam argumentów, dla których mógłbym rzeczywiście przebaczyć temu człowiekowi, to zawsze zostaje mi argument, że należy przebaczać, bo tak nakazał nam nasz Bóg, drodzy. To największa, można powiedzieć, prawda, największa prawda, jaka tutaj w tym problemie może nas bardzo zobowiązać niejako nawet do chęci, by przebaczyć, przebaczyć. Ale jest pewna perła oczywiście także w tym odcinku. Drodzy, piszę w czwartym, no, że siedmiokroć na każdy dzień, jeśli by zgrzeszył przeciwko tobie, siedmiokroć zwrócił się do ciebie i mówiąc, żałuję tego, odpuść mu. Drodzy, rzeczywiście klucz jest w tym, że musi przyjść człowiek, musi okazać skruchę, musi powiedzieć żałuję, musi być jego serce nastawione na pokutę. Musi być świadomy, że popełnił grzech, że popełnił przewinienie. Drodzy, nie na darmo pisze w tym czwartym wersecie, w siedemnastym rozdziale, że, że jeżeli przychodzi i mówi żałuję, w innym tłumaczeniu uznałem się w tym, w starszych tłumaczeniach też, a więc człowiek musi być świadomy swojego przewinienia. Drodzy, ale co, jeśli nie przyjdzie właśnie i nie wyzna, i nie okaże skruchy wobec nas? Drodzy, nie nasza rzecz. My mamy przebaczać. My mamy czuć i być wolnymi. Nie, wo- nie możemy zniewalać się jakimś nieprzebaczeniem. Powinniśmy przebaczyć w imieniu Jezusa Chrystusa, odpuścić, ponieważ wówczas będzie mógł działać w nas Duch Święty, w nas. Czynimy siebie wolnymi. Nieprzebaczenie zakłada nam kajdany, niewoli nas, zniewala nas. Drodzy, nie dajmy się zniewolić nieprzebaczeniu. Wybaczajmy. Bez względu na to, czy przyjdzie ktoś do nas i powie żałuję, czy nie. Jeżeli natomiast przyjdzie i powie żałuję tego, odpuść mu i siedemdziesiąt siedem razy i siedemset siedemdziesiąt siedem, ponieważ tak czyni z nami nasz Pan, nasz Bóg. Niech was Bóg błogosławi, drodzy. Życzę przebaczenia na każdy czas w waszym życiu. Życzę wiary i mocy Ducha Świętego do tego, by przebaczać wszystkim, bo to nas uwalnia. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Amen.